No siemanko widzowie, dzisiaj, jak mówiłem, to znowu będziemy grali w tą grę. Ta gra mi się bardzo spodobała, więc jakby zaczynamy może nową serię. I dzisiaj sobie zaczniemy od zrobienia rebirfa. No i ten rebirth mi takie rzeczy da. Ale pierw otwórzmy kilka skrzynek. Kilka po prostu skrzynek, żeby zobaczyć, co mi jeszcze wypadnie. O, helikopter na przykład. RPG. O, kolejny helikopter, może by mi tamten czołg wypadł. No i tutaj już nie ma co. Więc robimy tego rebirfa. Rebirth. O! No i co ten rebirth da? Mam stówkę. I znowu jestem jakimś podstawowym czołgiem. A, że raz dwa teraz mam. Okej. Rebirth nie był nawet złym pomysłem. Dał mi giga dużo. No i znowu zaczynamy od samego początku. Ale mam aż razy dwa pieniądze. Więc jest lepiej. No to czas zniszczyć te wszystkie czołgi. Dobra. O kurczę, nie mam amunicji już. Dobra, to muszę normalnie z tego strzelać. Z tego działka małego. Dobra, w sumie reload. Czy mogę nowy czołg kupić? Mogę. Ja na razie nie będę nowego czołgu kupywał. Kupię sobie to. Nawet snajpera przyjmę. Bo ten snajper i tak mi będzie dużo na razie dawał. No i w sumie zaraz będę kupował nowego czołga. Dzisiaj będzie chyba krótszy odcinek. Dobra, jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie czołgi w komentarzu. Jak dotrwaliście do tego momentu.
I w ogóle mój przyjaciel niedługo zakłada kanał, więc jak będziecie chcieli, to możecie go też zasubskrybować. Dobra, a ja sobie kupuję nowe czołgi i sprawdzę, czy te czołgi są takie dobre. Dobra. No i te czołgi, znaczy ten czołg jest lepszy od tych poprzednich, co miałem. Nawet widać. I to mocno widać, że jest lepszy od tego poprzedniego, co miałem. Dobra. No, a więc będzie ciężko się przedostać do kolejnego świata, ale mam nadzieję, że się przedostam. Że się teraz przedostam. Dobra. Gdzie jest mój snajper? Strzelaj, mój snajper. Dobra. O kurcze. Dobra, dawać. A, kurczę. A już było tak blisko. Dobra. Może sobie kupię nowego czołga. I z tym nowym czołgiem może lepszy armor kupować? Tak, lepszy armor. Dobra, armor lepszy kupiony. No i teraz jak ten czołg dobrze wygląda. Dobra, czy na razie kupować jakiś lepszy skład? Nie, nie będę kupował lepszego składu. Okej. I ten czołg już zadaje 5 obrażeń. No to jest git ten czołg. Dobra, dawać, wjeżdżamy. Dzisiaj może będą dwa odcinki.
Dobra, otworzę kilka squad crate'ów. Oficera nie chcę. O, RPG to chcę. No dobra, niech będą te wszystkie. Snajpera już nie chcę. O, no minigunner może być. Może być ten minigunner. Dobra, i tylko szkoda, że można dwa wyposażyć. Na pewno za Robuxy jest opcja, żeby wyposażyć więcej. No, szkoda, że tylko za Robuxy jest taka opcja. Że nie ma na przykład gdzieś na końcu gry. Co to? Inpurat wojenny? Nie wiem, co to jest w sumie. Co to za achievement? Pewnie jakiś dobry musi być to achievement. Dobra, jadę kompletnie inną stroną. No i to się źle skończyło. Dobra. Dalej bossa życie ma 100%, więc może dojadę na czas. Może w końcu dostanę się do tej nowej krainy. Proszę. Już ma 96%. Dobra. Tam jest ten boss. O nie. Ten boss się na mnie skupił. Dobra. Otwarty nowy świat. No i mamy nowy świat. Mamy zimę. Dobra. Otwieram skrzynię. No i dostałem oficera. Dobra. Sprzedaję tego i zakładam oczywiście oficera.
Dobra. No i ja już tutaj jestem słabszy. I to nawet widzę. Ale dalej jestem mocny. Słabszy, ale... Dobra, za 10 koła czołg kupiony. Dobra, zniszcz 5 domów. Ten czołg jakoś mniej bije. Właśnie nie wiem czemu. Oj. Zostałem zniszczony. Jak chcecie z innej gry, żebym nagrał odcinek, to napiszcie komentarz. To zobaczę, z jakiej gry chcecie, żebym nagrywał. O kurczę. Już boss ma 0%. Dobra, wjeżdżam tu. Dobra, odpalam bombę. Odpalam tutaj też bombę. I odpalam tutaj też. Dobra, w sumie nie muszę odpalać już. Dobra. Boom. Aha. Czyli dedłem, okej. Dobra. Otworzę jeszcze skrzynkę. Może mi coś wypadnie. Dobra, oficera też przyjmę.
Nie, nie będę dołączał do PvP, bo PvP daje strasznie mało tej kasy. Dobra, boom. Boom. Aha. Ojejku, 40 tysięcy za czołga. Ja w ogóle nie mam teraz farta. No, tylko snajper jakiś wypada. Dobra, oficerów sprzedaję i proszę. No dobra, snajper. Ale snajper jest gorszy od grunta. No to dobra. Robię już. No kurczę, oficer. Oficer. No w ogóle nie mam szczęścia. No nie, no nie, nie mam szczęścia w ogóle. Kurczę, ale życie bossa spada. O, zatrzymało się na 24%. Może jeszcze zdążę tam dojechać, zanim już rozwalą tego bossa. Aha. No to super. No i zdążyli rozwalić.
No nie, no ja serio nie mam szczęścia. Wejdę na pierwszy świat i zobaczę, czy mam szczęście. Bo jak na pierwszym świecie będę miał szczęście, no to to będzie OP. No i tutaj jakoś mam szczęście, jakoś dostaję Humvee. Albo minigunner. No, dwa razy z rzędu minigunner. No i Humvee jeszcze. A te Humvee i tak są gorsze. No i teraz nie wiem. Dobra, to napiszcie, z jakiej gry chcecie, żebym nagrał odcinek. No i słabo. Halo, co to się dzieje? No dobra, już mam trochę lepszy ten czołg. Dobra, sprawdzę, jakie ability mogę. Rapid fire. Ja w ogóle tyłem jadę.
Dobra, squad crate. No nie no. To jest jakiś żart. No i w końcu coś lepszego. Minigunner. Dobra. Jak dotrwaliście do tego momentu, do ostatniego momentu w tym odcinku, no to napiszcie skrzynka. Skrzynka. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.